Alina, super. Gratulacje. Chcesz mi, zrobimy sobie mi się z kotem? Pokaż.
Usłyszałam o tym tydzień temu i biegałam tak 2 dni. Trochę się przygotowywałam, tak, ale chciałam tak na razie spróbować, bo wiem, że chyba nie dostanę się na podium.
Pierwszy raz biorę w biegu sylwestrowym udział, ale trenuję od dłuższego czasu biegi i uważam, że fajny był bieg i warto na nim przyjechać na niego.